Najmocniej to poleciał Młody Brat. Młody Brat.
Elo, elo, Młodszy Brat.
No tutaj bardzo są mocne teksty.
Miałem w sumie nie disować tych dwóch szmat, ale no. No ale trudno, jadę dzisiaj z tymi kurewkami, co się kłócą, która komu opierdalała salami, która bierze narkotyki, a która faje pucuje. Obie po jednym kutasie i do obu to pasuje. Więc kurwa, tak wygląda dziś ten cały hip-hop. Sprzedajna kurewka kłóci się ze zwykłą dziwką. Później na YouTubie pół Polaków o tym słucha, której Kacper Błoński dłużej wsadzał w pizdę fiuta. Zacznę od Fagaty, co tak pierwsza się wychyla. Niezłe kombo dziwka, która kryła pedofila. Ruchała się z każdym, żeby tylko mieć zasięgi. Nawet i Wardędze wzięła kutasa do szczęki. Ruchał już ją Żabson, Błoński, kamerzysta. Nie chcę wiedzieć szczerze, jak wygląda już jej pizda. Można powiedzieć, taka sexy dziwka spod koni.